TALKSHOP. Angielski w biznesie. Odcinek 165. 5 technik radzenia sobie z pytaniami po angielsku, kiedy nie wiesz, co powiedzieć.
That's an interesting question.
Hi there, it's Karolina from ASAP Speak and Play. Czy zgodzisz się ze mną, że jednym z najbardziej stresujących momentów wystąpienia publicznego jest odpowiadanie na pytania od publiczności? A jeśli musisz to zrobić po angielsku i dodatkowo nie wiesz, co powiedzieć, to graniczy to z atakiem paniki? Odpowiadanie na pytania po angielsku, czy to w trakcie prezentacji, czy spotkania, może być stresujące, ale odpowiednie przygotowanie i techniki komunikacyjne mogą pomóc Ci w radzeniu sobie z taką sytuacją. Jedną z takich technik jest clarifying, którą wykorzystasz, kiedy nie rozumiesz pytania, nie rozumiesz swojego rozmówcy. Możesz ją przećwiczyć w odcinku 29. Natomiast dzisiaj poznasz 5 innych technik radzenia sobie z pytaniami, które rozumiesz, ale nie wiesz, co odpowiedzieć na nie. So, without further ado, let's get down to it. Technique number 1. Repeat the question and ask audience. Technika numer 1. Powtórz pytanie i zapytaj publiczność. Na przykład, what is the right way to do this campaign? Does anyone here have any experience with that? Czyli jaki jest odpowiedni sposób wykonania tej kampanii? Czy ktoś tutaj ma jakieś doświadczenie z tym tematem? Następnie podsumuj to, co powiedzieli inni i dodaj swoje pomysły. Now you will hear four examples. Listen and repeat. Czy ktoś ma jakieś pomysły?
Does anyone have any ideas?
Does anyone have any ideas?
Does anyone have any ideas?
Czy ktoś ma jakieś sugestie?
Does anyone have any suggestions?
Does anyone have any suggestions?
Does anyone have any suggestions?
Czy ktoś ma z tym problem?
Does anybody have a problem with that?
Does anybody have a problem with that?
Does anybody have a problem with that?
Czy ktoś tutaj zna jakieś języki słowiańskie?
Does anyone here know any Slavic language?
Does anyone here know any Slavic languages?
Does anyone here know any Slavic language?
Technique number 2. I'll get back to you. Odezwę się do ciebie. Ta technika ma dwa kroki. Krok numer 1. Zapisz pytanie i zakomunikuj to wyraźnie. Krok numer 2. Podaj osobie zadającej pytanie dokładny termin, kiedy jej odpowiesz. Na przykład: I'm writing this question down. Can I get back to you tomorrow? Zapisuję to pytanie. Czy mogę do ciebie wrócić z tym tematem jutro? Now you will hear six examples. Listen and repeat. Poczekaj, muszę to zapisać.
Hold on, I gotta write this down.
Hold on, I gotta write this down.
Hold on, I gotta write this down.
Więc zapisuję wszystkie pytania.
So I'm writing all the questions down.
So I'm writing all the questions down.
So I'm writing all the questions down.
Czy mogę wrócić do ciebie w tej sprawie?
Can I get back to you on that?
Can I get back to you on that?
Can I get back to you on that?
Czy mogę do ciebie wrócić jutro?
Can I get back to you tomorrow?
Can I get back to you tomorrow?
Can I get back to you tomorrow?
Przyjrzę się temu i dam ci znać.
And I'll look into it and get back to you.
I'll look into it and get back to you.
And I'll look into it and get back to you.
Spotkam się ze swoim zespołem i dam ci znać.
I'll convene with my team and we'll get back to you.
I'll convene with my team and we'll get back to you.
I'll convene with my team and we'll get back to you.
Technique number 3. Ask the expert. Zapytaj eksperta. Czasami pytanie jest poza Twoją dziedziną specjalizacji. Możesz być ekspertem od marketingu, a ktoś zada Ci pytanie o technologię. Pytanie wymaga kogoś z IT, na przykład inżyniera. Więc możesz powiedzieć na przykład: Sally, you're an engineer. Do you have any insights into that? Sally, ty jesteś inżynierką. Masz jakiś wgląd w tę sprawę? Masz jakieś sugestie? Albo powiedz, że skonsultujesz się z inżynierem i skontaktujesz się z nimi. I'll talk with the engineer and get back to you tomorrow. Porozmawiam z inżynierem i wrócę do ciebie jutro. Teraz przećwiczymy pytania, które możesz zadać ekspertowi z twojego zespołu, który jest na spotkaniu. You will hear four examples. Listen and repeat.
Czy możesz nam coś powiedzieć na temat?
Can you give us any insight into?
Can you give us any insight into?
Can you give us any insight into?
Masz jakieś pomysły?
Do you have any insight?
Do you have any insight?
Do you have any insight?
Panie Tyler, czy ma pan jakieś spostrzeżenia?
Mr. Tyler, any insight?
Mr. Tyler, any insight?
Mr. Tyler, any insight?
Czy możesz podzielić się jakimiś spostrzeżeniami?
Are there any insights you can share?
Are there any insights you can share?
Are there any insights you can share?
Technique number 4. Compliment the questioner. Daj pytającemu komplement. Ta strategia działa, gdy jest szczera, ponieważ publiczność uwielbia być komplementowana. Lubi zaskoczyć prowadzącego. Chciałabym podkreślić tutaj szczerość komplementu. Jeśli za każdym razem będziesz nagradzał takim komplementem, to zabrzmi to fałszywie. Możesz połączyć tę technikę z odwołaniem do eksperta albo odbić piłeczkę do grupy. For example, that's a great question. I've never thought about it that way. Does anyone here have any ideas on that? To świetne pytanie. Nigdy wcześniej o tym nie myślałam w taki sposób. Czy ktoś tutaj ma jakieś pomysły na ten temat? Now you will hear three examples. Listen and repeat. Jakie śmieszne pytanie. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam.
What a funny question. I've never thought about it.
What a funny question. I've never thought about it.
What a funny question. I've never thought about it.
To ciekawe pytanie.
That's an interesting question.
That's an interesting question.
That's an interesting question.
To świetne pytanie. Również chciałbym poznać odpowiedź na nie. Diane.
That's a great question. I'd also like to know the answer to that, Diane.
That's a great question. I'd also like to know the answer to that, Diane.
That's a great question. I'd also like to know the answer to that, Diane.
Technique number 5. Answer a question with a question. Odpowiedz pytaniem na pytanie. Posłuchaj tego przykładu z The Office. Co się dzieje z firmą, kiedy traci szefa?
What happens to a company if somebody takes a boss away? I will answer your question with a question. It's like what happens to a chicken when you take its head away. It dies unless you find a new head.
W tym komicznym przykładzie mówiący odpowiada porównaniem firmy do kurczaka, który traci głowę. Nie jest to może przykład, który warto ćwiczyć, ale widzisz w tym bardziej rozbudowany schemat tej techniki. Quiz time. Translate to English. To dobre pytanie. That's a good question. Poczekaj, zanotuję to. Hold on, I'll write it down. I wrócę do ciebie z tym jutro. And I'll get back to you on this tomorrow. Czy ktoś tutaj ma jakieś doświadczenie w tej kwestii? Does anyone here have any experience with that? Piotr, ty jesteś inżynierem. Peter, you're an engineer. Czy masz jakieś spostrzeżenia na ten temat? Do you have any insights into that? Good job! Mam nadzieję, że teraz wybierzesz sobie dwie techniki, aby móc je łączyć i testować na żywo. Jeśli nie masz takiej możliwości, zawsze możesz dołączyć do naszych zajęć i konwersacji, żeby ćwiczyć techniki komunikacyjne. To tyle na dziś. Thanks for joining. Till the next time. Cheers!